To tak trochę podzielić, że mamy patologię, normę i pasję.
Dlaczego ludzie nie mają jaj, żeby pracować z pasji?
To nawet czasem nie chodzi o to, czy to ma być praca z pasji, tylko w ogóle czasem ludzie mają problem, żeby za cokolwiek się wziąć.
Dobrze, to powiedz, Gabrysiu, jak przestać być leniwym?
Cel jest słodki i piękny, ale sama droga w sobie też. Strach przed nieznanym, strach przed zmianą. Ludzie bardzo boją się zmian.
Ale nigdy nie jest tak dobrze, by nie mogło być lepiej.
Dokładnie.
I 8 godzin na etacie zamienił na 24/7.
24/7 na pasji.
<laughs> Ale jak się cieszy, zobaczcie.
I jest jeszcze zadowolony.
Ale
<laughs>
witamy Was na kanale Pasja Płaci, na którym rozmawiamy.
O tym, jak z pasji zrobić biznes.
Ja jestem Laik Knows, jak zawsze ze mną
Monstercam Łukasz Glewicz.
gość specjalny dzisiejszego odcinka, Gabrysia Piasecka-Pełka, psycholog społeczny, psychoterapeuta.
Witamy Cię, Gabrysiu.
Witam Was serdecznie.
Cieszymy się, że z nami jesteś, bo mamy dzisiaj bardzo ciekawy temat. Jest to temat, który wypłynął głównie z komentarzy, z tego, jakie pytania ludzie nam zadają prywatnie również, a mianowicie, co nas blokuje przed startem, ponieważ wielu ludzi ma jakieś umiejętności, chciałoby brać udział w takim życiu kreatywnym, tworzyć, zarabiać pieniądze, natomiast okazuje się, że coś ich blokuje i nie są w stanie ruszyć, mimo tego, że potrafią, że mają często sprzęt, to brakuje im jakiejś motywacji.
Tak, dlaczego ludzie nie mają jaj, żeby pracować z pasji?
To nawet czasem nie chodzi o to, czy to ma być praca z pasji, tylko w ogóle czasem ludzie mają problem, żeby za cokolwiek się wziąć. I tutaj wjeżdża nam taki mechanizm jak wyuczona bezradność. A czasami tak się mocno zaplączemy w tym nierobieniu, w tym takim myśleniu o czymś, żebyśmy coś zrobili, ale niemożności ruszenia, no że właśnie nazywamy to wyuczoną bezradnością i jest to takie błędne koło niemożliwości wyjścia poza naszą strefę komfortu, poza tą strefę, gdzie nic się nie dzieje, czyli nie ma ryzyka, bo jak już z niej wyjdziemy, no to jest ryzyko, że się uda lub nie uda, a to też nie jest czasem przyjemne.
Dobrze, to powiedz, Gabrysiu, jak przestać być leniwym? Czy się da i skąd w ogóle się to bierze? Czemu ludzie nie mogą się ruszyć?
Skąd się bierze lenistwo?
Tak jest.
No, lenistwo <laughs> można trochę nazwać tą właśnie wyuczoną bezradnością, ale jakby już pomijając ten fakt, warto zauważyć, że ludzie mają tendencję do tego, żeby widzieć już ten cel końcowy, ale nie widzieć drogi, przez którą będą sobie szli do tego celu. I to często blokuje nas przed osiągnięciem tego celu.
No bo wszyscy wiemy, czy ci, którzy pracują pasją, czy wszyscy inni, że cel jest słodki i piękny, ale sama droga w sobie też. Ludzie, którzy pracują z pasji, wiedzą o tym dużo lepiej, bo <laughs> tak naprawdę wielokrotnie czynią różne rzeczy, zadania, które nie są celem samym w sobie, tylko po prostu właśnie są tymi poszczególnymi elementami, które również dają satysfakcję, również dają fajną mobilizację i motywację. No i prowadzą powolutku do upragnionych jakichś tam efektów, czyli wyjście z mechanizmu wyuczonej bezradności, patrzenie na cel przez pryzmat drogi, która do niego doprowadzi.
Czyli stwórzcie sobie przyjemną, piękną drogę.
Patrzmy na dojście do jakiegoś celu, na dojście do osiągnięcia czegoś, jak na taką podróż, tak? Jak na podróż, podczas której obserwujemy różne rzeczy i tak naprawdę każdy element może zmienić bieg naszego losu, bieg naszego życia w zupełnie inną stronę to się może potoczyć.
To bardzo ciekawy aspekt teraz wspomnieliście. Widziałem na YouTubie taki film kiedyś, gdzie jeden facet opowiada, jako nastolatek jest przedstawiony, no i sobie myśli, no jak zacznę spełniać marzenia, jak tam znajdę pierwszą pracę, nie? No i on tam już potem pokazany jest kilkadziesiąt lat później, czy kilkanaście lat później, mam tą pierwszą pracę, no dobra, no to ta praca nie była taka jak ją sobie wymarzył, no ale mówi, dobra, no to zacznę spełniać marzenia, jak już tam, nie wiem, przejdę na emeryturę. No i minęło tam kilkadziesiąt lat tej pracy, on już jest w ogóle starym dziadkiem i zamiast spełniać te marzenia, to on już był tak wykończony w ogóle tym dorabianiem się, że tych marzeń w ogóle nigdy nie spełnił, więc praca z pasji jest fajna dlatego, że już cel jest fajny, bo mamy jakiś cel, na który patrzymy, widzimy go gdzieś daleko i on jest super, dążymy, idziemy w tym kierunku, wiadomo, że droga jest zawiła, ale ta droga jest fajna.
Mhm. Mhm.
Fajne jest to, że codziennie robimy coś, co nam się podoba, to jest nasza codzienność. To nie jest tak, że gdzieś tam jest na samym końcu cel, gdzie będzie fajnie, tylko fajnie jest już teraz, tu i teraz.
Mhm.
Ja wiesz, ja myślę, że jeszcze dodatkowo trzeba by było tutaj trochę rozgraniczyć pracę w branży kreatywnej od pracy takiej, która wypłynęła z pasji, bo ta pasja sama w sobie już daje motywację do działania, natomiast dużo ludzi jest w branży kreatywnej, którzy gdzieś tam troszeczkę może się wypalili, może nie w tym miejscu zaczęli co trzeba, może popełnili jakieś błędy na samym początku i teraz mają jakby też taki problem, że nie mogą się przebić, że nie mają jakiejś motywacji do działania. Obserwuję też dużo ludzi takich, którzy planują, Są mega wyedukowani oglądaniem filmów na YouTubie, słuchaniem podcastów, wiedzą wszystko, natomiast nie mogą z tego planowania przejść do działania. Gdzie jest ta granica? Gdzie jest ten taki mały przełącznik, żeby mimo wszystko zdać sobie sprawę, że ja muszę wychylić głowę, muszę zacząć działać, bo samo rozmawianie o tym, planowanie nie jest skuteczne.
Mhm. No więc tak, <laughs> może nam się poszczęścić i spotkamy na swojej drodze życia jakichś ludzi, którzy nas wyciągną za uszy, tak? Którzy nam pokażą, że się da, że warto, pokażą swoim przykładem, że jest super. Natomiast ci, którzy nie będą mieli tyle szczęścia, będą musieli poradzić sobie z tym sami. I żeby od tego planowania przejść do działania, to tak naprawdę wystarczy podjąć minimalne działania. Nie musimy od razu robić wielkich kroków. Możemy zrobić mały krok, maleńki, po prostu osiągnąć mini sukces, a chociażby, nie wiem, wstawiając jakiś post, robiąc jakieś świetne zdjęcie albo publikując jakiś mały tekst, który polubi, nie wiem, garstka osób, tak? To już będzie jakiś mały sukces. To zacznie budować kolejne pozytywne myśli dotyczące własnej osoby i to będzie pewnego rodzaju lawina pozytywnych doświadczeń. To trochę jak wychodzenie z depresji. My sami sobie z tej depresji nie wyjdziemy, ale jak zaczniemy wiedząc, że sposobem wychodzenia z depresji jest robienie rzeczy, których nie chcemy robić, bo nie mamy na to siły, ale musimy, bo inaczej z niej nie wyjdziemy, no to wtedy zaczyna się przełom.
Mhm.
Tak samo właśnie w tej bezradności takiej. Musimy w pewnym momencie zrobić coś, na co nie mamy ochoty, coś pozytywnego, coś dobrego i to pociągnie za sobą lawinę.
Cieszę się, że o tym powiedziałaś, bo ja w sumie sam osobiście też uważam, że metoda małych kroczków jest mega skuteczna. Sam się też przekonałem, tworząc na początku jakieś proste formy i nie wiem, odnalazłem w sobie też dużo cierpliwości, bo zawsze byłem takim człowiekiem niecierpliwym raczej. Natomiast kiedy zacząłem się zajmować filmem, poczułem, że nagle gdzieś ta cierpliwość skądś przyszła i to u mnie to bardzo dużo, bardzo mocno to zaowocowało z tego względu, że nie myślę o tym właśnie celu, tylko wyznaczam sobie raczej drogę, kierunek, którym chcę podążać, a te wszystkie rzeczy traktuję jako przybycie do pewnego miejsca, odhaczenie, porozmawianie z ludźmi, nauczenie się różnych rzeczy nowych i wtedy pobędę trochę sobie w tej strefie komfortu i potem idę znowu dalej, nie?
Mhm. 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 A powiedz mi, czy zawsze jest tak, że ten cel, który chcesz osiągnąć, to jest ten pierwotny cel, czy czasem on na drodze się zmienia?
Nie, to się zmienia, to się
On
Mhm.
zmienia.
się zmieni.
To się zmienia, bo nawet gdybyśmy...
To zobacz, gdybyś cały czas chciał dążyć do tego celu nieustannie wyznaczonego, to wielokrotnie w ogóle by ci się to nie udało, bo ten cel się pozmieniał.
Nie udałoby mi się, dlatego że jeżeli jeszcze nie wyruszymy w tą podróż, to my tak naprawdę nie mamy zweryfikowanej tych i swoich oczekiwań, i wiedzy, którą mogliśmy nawet posiąść gdzieś. I na moim przykładzie jest tak, że skąd się wzięła nazwa na przykład monstercam? To był jakiś pierwszy impuls taki, wymyśliłem sobie, że okej, lubię film, jaram się ogólnie sportem i będę robił jakieś rzeczy związane ze sportem, ale szybko okazało się, że tam nie ma pieniędzy, że to mogę sobie robić tylko i wyłącznie dla sportu.
Mhm. Hobbystycznie. <laughs>
<laughs> Tylko dla sportu. W związku z tym szybko znalazłem sobie odpowiedź na to pytanie, że to nie będzie to i poszedłem w drugą stronę, bardziej komercji, współpracy z firmami, właśnie jakieś, nie wiem, eventy, pokazy mody, różnego rodzaju rzeczy i tym się zająłem i to co właśnie powiedziałeś, że ten cel się nagle zmienił, tylko jakby ja sobie wyznaczyłem na początku, tak, pozwoliłem sobie na to, mówię, dobra, jest plecak spakowany, idę w tą przygodę, tak, chcę pójść tam, ale no okazało się, że tam było zamknięte, nie?
Mhm. Pozwoliłeś sobie na to. Mhm.
No to poszedłem gdzieś indziej.
Mhm.
I myślę, że też jakaś dobra intuicja i ten background.
Czyli widzisz, ta tolerancja na zmienność, prawda?
Tak.
To jest coś, czego niektórzy ludzie nie mają, bo wydaje mi się, że to już jest jakaś porażka. A to właśnie jest otwarcie się na jakieś inne możliwości i jak się otworzymy na to, że to, że gdzieś zapukamy i nam nie otworzą, to nie jest porażka, tylko to jest nowa możliwość, no to wtedy mamy szansę na to, żeby...
Podoba mi się, że jakby nazywamy to wszystko podróżą, tak? To jest takie piękne określenie podróż, bo to tak, bo to zawsze takie pozytywne jakieś skojarzenia budzi.
No od tego zaczęliśmy dzisiejszą rozmowę.
I teraz tutaj powiedzieliście bardzo ważną rzecz, że fajnie jest, jak się spotka jakąś osobę na swojej drodze, która nas wyciągnie. I my ten temat szerzej z Łukaszem omawiamy w odcinku Kim jest mentor i dlaczego jest ci potrzebny. Ponieważ jakby tutaj jestem żywym dowodem na to, że jeżeli pojawi się ktoś taki, kogo mogę dotknąć, z kim mogę porozmawiać i widzę, jak to w rzeczywistości wygląda i ta osoba pokazuje mi, że można, to mnie jest łatwiej do tego poziomu doskoczyć, bo mam przykład praktycznie przed oczami.
Widzisz, że się da.
Tak, bo widzę, że się da, bo wielu osobom się wydaje, że się nie da, no bo nie znają nikogo w najbliższym otoczeniu, komu się udało, a jak nagle poznajesz osobę, da się i jeszcze mało tego, ta osoba wyciągnie do ciebie rękę i ci chce pomóc, to już nie może być lepiej. I to jest zajebista podróż.
Mhm.
A Gabrysiu, wspomniałaś właśnie jeszcze o tym, że trzeba być otwartym, ale myślę, że nie tylko na doświadczenia takie, na rzeczy, które nas spotykają, ale też wydaje mi się, że trzeba być otwartym na ludzi, szczególnie pracując w takiej branży, że jednak no, no, musisz mieć ten kontakt z ludźmi, bo to będą twoi klienci, to będą twoi współpracownicy, to też jakby to się trochę z tym wiąże.
Mhm.
Natomiast ja się spotykam często z tym, że młodzi ludzie mówią, a nie, bo ja jestem introwertykiem i ja to tam nie bardzo.
Nie chce mi się gadać.
I teraz no, dla mnie się to kłóci, nie? Zupełnie. Czyli co taka osoba powinna zrobić młoda, która no, czuje ewidentnie problem w nawiązywaniu nowych kontaktów, nie jest osobą otwartą. Gdzie leży problem tak pod kątem właśnie psychologicznym?
Mhm. No wiesz, to zależy. Jeśli ta osoba wie, że jest introwertykiem, ma pracę, w której to podejście jej służy i jakby wszystko gra, no to nie musi nic zmieniać. Natomiast jeśli ma w sobie takie cechy introwertyczne, ale potrzebna by była mu ta otwartość na ludzi, no to tak naprawdę nic, tylko wziąć się do pracy nad sobą, nad rozwojem osobistym. To nie jest tak, że jesteśmy introwertykiem i zostaniemy nim już do końca życia i że to jest nie do zmiany. Owszem, zgadzam się, że ludzi tak totalnie nie da się zmienić, ale da się szlifować pewne umiejętności, pewne cechy, wyłaniać je bardziej na światło dzienne i oczywiście da się to zrobić, czy samorozwojem, czy tak naprawdę korzystaniem z jakiejś pomocy specjalistycznej.
No właśnie, cieszę się, że udało mi się ciebie naprowadzić w tą stronę, bo moim kolejnym pytaniem było to, w jaki sposób możemy pracować nad własnym rozwojem. I nie myślę tutaj już o tylko jakichś takich rzeczach związanych z daną branżą, że się wyspecjalizujemy w jakimś zawodzie, ale myślę, że są jakieś takie rzeczy ponad to, które dotyczą wszystkich, czyli jeżeli pracujemy, nie wiem, no właśnie jako freelancerzy i pracujemy sami, to umiejętność zareklamowania się, sprzedania swojego produktu, to oczywiście też dotyczy jakby praktycznie no wszystkich, natomiast czy nie jest też tak, i to jest za granicą bardziej popularne, że ludzie korzystają z jakichś takich, nie wiem, mentorów, do których mogę pójść i
Coachów.
z coachów.
Mhm.
Również ludzie, nawet jeżeli nie mają potrzeby ze względu na to, że nie wiem, jak ktoś sobie wyobraża, że nie wiem, że ma depresję, czy ma jakiś inny problem, ale korzystają również z psychoterapeutów po to, żeby się ulepszyć, żeby zastanowić się, przejrzeć siebie, czy nie mógłbym być bardziej efektywny, czy nie mógłbym lepiej pracować, czy są jakieś rzeczy, które mógłbym zmienić w życiu.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest właśnie bardzo dobre pytanie, dlatego cieszę się, że tutaj się zgodziliśmy i chciałbym, żebyś też trochę coś na ten temat powiedziała.
Mhm. No więc jakby możemy sami ze sobą dyskutować i zastanawiać się, co ulepszyć, co naprawić, natomiast no, w nikim się tak dobrze nie przejrzymy jak w drugim człowieku, który tak naprawdę może nam pomóc z pewnym dystansem zerknąć na jakieś nasze cechy osobowości, na jakieś nasze niedociągnięcia. Może być tym kimś przyjaciel, rodzic, mąż, żona, siostra, ale też jakiś specjalista właśnie, coach, mentor, psychoterapeuta. Do mnie do gabinetu często trafiają osoby, które nie mają jakiegoś zaburzenia z klasyfikacji, tylko pewne problemy komunikacyjne albo właśnie związane z organizacją pracy i nazwanie tych problemów, przyjrzenie się im z dystansu i podejście do tego ponownie pomaga no, czasem pozmieniać, w ogóle przeorganizować swoje podejście do pracy, do życia, do pasji.
A jak myślisz, bo jest jeszcze taka kwestia, ja sobie zapisałem takie zdanie i chciałbym je przytoczyć i chciałbym, jeżeli cię mogę prosić, żebyś się do niego odniosła. Nie miałem przykładów w domu, a potrafię. Skąd się bierze u jednych zdolność do biznesu, a u drugich nie?
Mhm.
Bo mówi się o czymś takim, że ktoś ma smykałkę do biznesu.
Okej. No więc pamiętajmy, że można coś odziedziczyć w genach, a można się tego nauczyć poprzez modelowanie, poprzez obserwację otoczenia. Więc nawet jeśli nie mieliśmy czegoś w domu, nie wychowaliśmy się w jakimś klimacie, a mimo wszystko mamy pewne predyspozycje, no to wtedy jest to nasza wartość dodana, jest to coś, co możemy rozwijać. Więc pewnych rzeczy możemy się nauczyć, a z pewnymi się po prostu rodzimy.
Mhm.
Tak, czyli to nie jest tak, że ktoś jest niezdolny i już nic się nie da zrobić, tak?
Nie.
Albo że się nie wyniosło czegoś w domu. Wszystkiego można się nauczyć, chodzi tylko o odpowiednią chęć i praca, która za tym wszystkim stoi.
Myślę, że jest bardzo wiele aspektów funkcjonowania człowieka, które można zmodyfikować, ulepszyć, pozmieniać, tylko trzeba nad tym popracować.
Dobrze, a powiedz mi jeszcze mam jedno pytanie. Co myślisz o challenge'owaniu się? Bo ja na przykład często podpowiadam młodym ludziom, że zanim zaczniesz nawet taką własną działalność i jeżeli nawet chcesz pracować, nie wiem, chcesz robić filmy czy zdjęcia i chciałbyś rozwijać biznes, to spróbuj, bo masz teraz na to czas, pójść do kogoś do pracy na miesiąc, na dwa. To może być jakakolwiek praca, to nie musi być nawet praca w branży kreatywnej, to może być nawet, możesz być nawet kelnerem albo pracować w McDonaldzie, tylko pójdź i poznaj ten schemat, zobacz, jak w ogóle wygląda takie środowisko pracy, gdzie no masz po prostu swoje obowiązki, musisz coś dla kogoś zrobić, a potem spróbuj dopiero tej pracy na własny rachunek i zobaczysz, jakie są różnice, bo te różnice są ogromne.
Mhm.
Oczywiście są plusy i są minusy, ale jakby fajne jest takie challenge'owanie się, szczególnie jeżeli masz na to czas i masz na to warunki, bo nie mieszkasz z rodzicami, mogą ci pomóc, nie masz jeszcze rodziny i tak dalej, w związku z tym jakby no jest to fajny moment taki, żeby jeszcze spróbować wejść w ten ogień.
Mhm. Wiesz, to, o czym mówisz, to jest po pierwsze poszukiwanie tego, czego chcemy, poprzez odrzucanie tego, co nam się nie podoba, tak? Idę do Maka, nie, fatalnie. Idę do agencji reklamowej, nie, nie chcę tam pracować. Więc już ile rzeczy nam odejdzie i zaczyna nam wychodzić naprzód to, co tak naprawdę być może chcemy robić, tak? A po drugie to challenge'owanie się, no to jest takie dodawanie sobie fajnych, pozytywnych doświadczeń, no bo przekraczamy pewne swoje granice, wychodzimy trochę ze swojej strefy komfortu, zaczynamy robić coś, gdy może wcześniej nie robiliśmy w ogóle nic, albo jakieś mniej rzeczy, nie wiem, z mniejszym poziomem wyzwań, tak? Więc to ma takie dwa czynniki.
No właśnie, bo często się mówi o tym wychodzeniu ze strefy komfortu, a czym to tak naprawdę jest z punktu widzenia psychologa?
No, każdy ma właśnie swoją strefę komfortu, czyli taką bańkę, w której czuje się dobrze, bezpiecznie, w której temperatura jest przyjemna, w której powietrze ma cały czas ten sam smak, zapach, jest miło i fajnie. I widzimy, że za tą bańką jest fajnie, wesoło, coś się dzieje, są jakieś ciekawe rzeczy, ale nie wiemy, co nas tam czeka, więc ta niepewność, strach przed podjęciem ryzyka, strach przed nieznanym, strach przed zmianą. Ludzie bardzo boją się zmian. Zmiany bardzo często nie są straszne same w sobie, ale jakiekolwiek zaburzenie tej takiej homeostazy, w której się znajdujemy, no, powoduje blokadę tak naprawdę przed działaniem.
A jak wpływa na naszą osobowość, na nas samych takie poszerzanie tej strefy komfortu? Wychodzenie z niej. Co się zmienia w nas, kiedy to robimy?
Zaczynamy czuć większą sprawczość, czyli tak naprawdę zaczynamy odczuwać, że potrafimy, że możemy, że stać nas na coraz więcej. Odczuwamy coraz większą motywację, coraz większą chęć. No, rodzi się w nas bardzo dużo fajnych, pozytywnych takich nowych schematów. I wychodzenie ze strefy komfortu może odbywać się metodą szokową, ale też metodą małych kroków. Natomiast dopóki z niej nie wyjdziemy, ciężko cokolwiek osiągnąć.
Ale zachęcamy ludzi, żeby wychodzili z tej strefy komfortu? Czy raczej jak już takim w tej bańce dobrze, to niech sobie tam siedzą?
Niektórzy zawsze zostaną już w swojej bańce i takim będzie dobrze. I nie musimy wszystkich motywować do tego, żeby to zmieniali.
Dokładnie, no bo przecież niektórzy pracują na etacie, świetnie się tam odnajdują albo mają jakiś swój biznes, którego nie rozwijają, bo jest im dobrze. Natomiast wydaje mi się, że tutaj temperament też odgrywa duże znaczenie, no bo można by było powiedzieć, przecież ty miałeś super pracę, wszystko dobrze, a mimo tego i tak coś takiego powodowało, że potrzebowałeś zmiany, tak? Ale to wyjście z tej strefy komfortu też trwało, tak? Bo przecież tak było, że to potrzebowałeś jakiegoś czasu.
Ja miałem taką bańkę, w której siedziałem i w niej, można by powiedzieć, jak ktoś by patrzył z boku, no to czego może tutaj brakować, nie? Praca stabilna, tu wszystko grało, wszystko jest, można by było tak do śmierci siedzieć.
Wszystko jest. Mhm.
Tyle tylko, że ja wewnętrznie żyłem niezgodnie ze swoim temperamentem, ze swoimi aspiracjami. I tutaj był ten największy problem, że ludzie patrzyli z boku, mówią, niby jest wszystko spoko, bo wiecie, bo czasami niektórzy są w jakiejś patologii zawodowej i naprawdę widać z zewnątrz, że ta praca ich po prostu niszczy, bo tam pracują po, wiecie, szalone paręnaście godzin dziennie, są wyniszczeni i albo mobbingowani i to po prostu po nich widać i to widać w otoczeniu, nie?
Mhm.
I wtedy wiadomo, że okej, taka osoba powinna coś w życiu zmienić. Natomiast jest mnóstwo ludzi, po których z zewnątrz nie widać, że coś im po prostu wewnątrz nie gra.
Mhm. No wiesz, można to tak trochę podzielić, że mamy patologię, normę i pasję.
No tak.
Więc ty z tej normy wszedłeś na poziom pasji. A bardziej spektakularne jest wychodzenie z tej takiej fatalnej sytuacji do normy. I dlatego jakby no, wydaje się takie mniej spektakularne to, o czym ty mówisz, i ktoś mógłby sobie pomyśleć, kurczę, no przecież miał dobrze, nie?
Tak.
Czemu gdzieś tam szukał czegoś, no ale warto.
A nigdy nie jest tak dobrze, by nie mogło być lepiej.
Dokładnie.
I 8 godzin na etacie zamienił na 24/7.
24/7 na pasji.
<laughs> Ale jak się cieszy, zobaczcie.
I jest jeszcze zadowolony. <laughs>
<laughs>
Ale o tym też trzeba będzie nagrać kiedyś odcinek.
Ciemna strona pracy freelancera, tak jest.
Ciemna strona pracy z pasji.
I to zrobimy.
Tak, zrobimy to.
Gabrysiu, no co, no chyba wyczerpaliśmy temat, a jeżeli jakiekolwiek będą jeszcze...
Mam poczucie, że go dopiero żeśmy liznęli. <laughs>
Myślisz?
Okej.
<laughs> Okej, no dobra, to możemy lecieć dalej. <laughs> Nie, to słuchaj, to w takim razie poprosimy cię o podsumowanie, bo jesteś naszym specjalistą dzisiaj i to ciebie byśmy chcieli o to poprosić.
O podsumowanie, tak.
Co może nas najbardziej blokować przed startem?
Mhm. Przede wszystkim to, że patrzymy na cel końcowy, a nie patrzymy na to wszystko jak na drogę, która ma nas doprowadzić do celu.
Mhm.
Po drugie, strefa komfortu, która jest całkiem atrakcyjna i nas blokuje przed tym, żeby zrobić coś dalej. A więc wychodzenie z tej strefy komfortu to jest też taka wskazówka do rozwoju. No i wyuczona bezradność, czyli popatrzenie, czy przypadkiem nie siedzimy w jakichś błędnych kołach, które nie pozwalają nam ruszyć ręką czy nogą w którymkolwiek kierunku.
Super, dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Pamiętajcie, słuchajcie o tym, że jesteśmy na YouTubie, ale jeżeli nie macie czasu, żeby nas pooglądać, możecie również nas posłuchać. Jesteśmy na Spotify, na Apple Podcast, Facebook Podcast, Google Podcast, także serdecznie zapraszamy.
Gorąco Was zachęcamy, żebyście przede wszystkim komentowali wszystko to, co tutaj nagrywamy. Piszcie komentarze, piszcie wiadomości, o czym chcecie, żebyśmy nagrali, o tym nagramy. Jeśli macie jakieś pytania do Gabrysi, możecie je zadawać w komentarzu. Ja poproszę Gabrysię, żeby odpisała na najciekawsze, więc zachęcamy do sekcji komentarzy.
Dokładnie. I jeszcze trochę prywaty poproszę Was o to, żebyście oceniali nasze podcasty, bo możecie to robić, więc jak zostawicie tam 5 gwiazdek, to będzie dla nas bardzo to super i będziemy wdzięczni. Pamiętajcie o tym również, żeby Pomóc innym, czyli udostępnić nasz odcinek u siebie chociażby na Facebooku. Może znajdzie się ktoś, kto akurat potrzebuje takiej porady.
To co?
Piona.
Pasja płaci, piąteczka.
Dziękuję.
Dzięki.
<laughs>